No i mamy teraz zadanie, które polega na rozwiązaniu równania. W pierwszej kolejności musimy sobie tutaj podnieść do kwadratu ten nasz nawias x dodać 1 oraz wymnożyć sobie przez piątkę nawias 4 minus x. No to działamy. Tu jest oczywiście 2. Tu zauważamy nic innego jak wzór skróconego mnożenia, który jest w tablicach CKE. Czyli u nas to będzie x kwadrat dodać 2x dodać 1 równa się 5 razy 4, czyli 20. 5 razy minus x minus 5x. W następnej kolejności wymnażamy sobie wszystko, co tutaj jest, czyli mamy 2x kwadrat, dodać 4x, dodać 2, a to, co jest z prawej strony, przerzucamy na lewo, czyli jest minus 20, dodać 5x równa się 0. Następnym krokiem jest redukcja wyrazów podobnych, czyli widzimy, to jest podobne do tego i tutaj to z tym. Czyli mamy 2x kwadrat, 4x plus 5x to jest 9x, 2 odjąć 20 to jest minus 18 równa się 0. Jak już mamy doprowadzone do postaci równania kwadratowego i jeżeli się nie da tutaj nic z tym więcej zrobić, no to musimy rozwiązać to równanie przy pomocy wzorów. A wzory oczywiście są w tablicach CKE. Czyli w pierwszej kolejności spisujemy sobie współczynniki, czyli mamy, że a równa się 2, b równa się 9, c równa się minus 18. Następnie piszemy sobie deltę, czyli wyróżnik trójmianu kwadratowego. Delta równa się b kwadrat odjąć 4ac. Czyli w naszym przypadku byłoby to 9 do kwadratu odjąć 4 razy 2 razy minus 18. Czyli wszystko by się nam tutaj elegancko równało. 9 do kwadratu to jest 81, 4 razy 2 8, 8 razy 18 144, 2 minusy, czyli będzie plus 144, równa się 225, a pierwiastek z delta, czyli pierwiastek z 225, to jest oczywiście 15. Następnie spisujemy sobie wzory na pierwiastki, czyli jest x1 równa się minus b minus pierwiastek z delta przez 2a oraz x2 równa się minus b dodać pierwiastek z delta przez 2a. No to wstawiamy do wzoru i obliczamy. Pod b wstawiamy dziewiątkę, czyli jest minus 9, odjąć pierwiastek z delta, czyli 15, przez 2a, czyli 2 razy 2, czyli równa się nam minus 6. Z kolei tutaj mamy minus b, czyli znowu jest minus 9. Teraz będzie dodać pierwiastek z delta, czyli dodać 15 przez 2a, czyli 2 razy 2. Minus 9 plus 15 to jest 6 przez 4, czyli po skróceniu to jest 3 drugie. I zapisujemy prawidłowy wynik, że x należy do zbioru składającego się z minus szóstki oraz 3 drugie. I zadanie jest zrobione.